Siemaneczko, dzisiaj robimy mały serwis skrzyni biegów ZF 6hp26 i mamy tutaj do wymiany dziś miskofiltry, olej, oleju mam chyba 5,49, tam mam jeszcze jedną dziś buteleczkę taką zapasową. Będzie cała mechatronika zdjęta, także jest i ta tulejka, te gumeczki, okular i te tłoczki. Tłoczków mam więcej, bo nie wiem, czy jest ich tam 6 czy 7. Gdzieś coś tam pisali, więc wziąłem sobie chyba nawet 8, także tam jest zapas. I płyta separacyjna, mam nadzieję, że będzie pasować. Tam jest jakieś oznaczenie A025 z jednej strony, z drugiej strony jest B025, 052, coś mi się pokitrało. I co, jaki jest objaw, czemu ja to robię? Czemu ja to robię? No bo nie wiem, kiedy był robiony jakiś serwis w tym samochodzie. Tam już jest na liczniku przejechane ponad 600 tysięcy, więc no ta skrzynia, mam nadzieję, że była serwisowana, chociaż są już pewne objawy. Objaw jest taki, że przy około 2000 obrotów czuć takie mrowienie i to jest nieważne na jakim biegu i tylko w sytuacji, gdy lekko dodaję gaz, sobie lekko przyspieszam. W momencie, kiedy dodaję mocny gaz, ten objaw znika, więc może być to konwerter, może być to coś innego. Za chwilę Wam pokażę jeszcze adaptację mechatroniki i zobaczycie sami, że no nie jest za wesoło. Także mam nadzieję, że coś tutaj się poprawi po tym małym serwisie. Jeżeli nie, to skrzynia prawdopodobnie będzie do naprawy. Ok, według IFTY mam takie adaptacje na skrzyni. Co to jest niepokojące? Niepokojące jest to sprzęgło E i to jest maksymalna wartość tych adaptacji 750. I to troszkę mnie niepokoi, bo może to być gdzieś tam pęknięty kosz na sprzęgle E lub panewki gdzieś coś już są zjedzone. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tej drobnej regeneracji mechatroniki. Ja adaptacji nie będę kasować na początek. Troszkę pojeżdżę, zobaczę, jak one tam się ewentualnie zmienią. Jeżeli nic się nie zmienią, to wtedy prawdopodobnie będę je kasować. Chociaż podejrzewam, że troszkę powinny się poprawić te przepływy. Jeżeli na przykład spadną mi przepływy tylko na tych czterech pierwszych sprzęgłach, a na E się nic nie zmieni, to znaczy, że raczej sprzęgło E jest rozwalone i będzie skrzynia do regeneracji. I to będzie troszkę no niefajne, ale zobaczymy, bądźmy dobrej myśli. Tutaj te wartości to w sumie nie za bardzo tam się orientuję, ale wyglądają raczej tak w miarę. No jak na skrzynię, która ma przejechana ponad 600 tysięcy, no to chyba nie jest źle. No zobaczymy. Dobra, to jest tylko tak w sumie Bardziej orientacyjnie, a zobaczymy, jak to wyjdzie po tym małym serwisie. No i tak jak widzimy po adaptacjach na tym koszu E jest już max, także coś tam się dzieje. Być może to jest pęknięty kosz, być może gdzieś gubi to ciśnienie na mechatronice, tam nie wiem, powiedzmy może już gdzieś tutaj płyta separacyjna akurat w tym miejscu gdzieś sobie tam puszcza, tam gdzieś, w sensie w tym miejscu gdzieś tam, gdzie ma te kanały do tego kosza E, no i na przykład gdzieś sobie już puścił ten klej na jakiejś ścieżce, no i tędy nam ucieka ten olej, dlatego może to jest ten problem. No zobaczymy, damy nową płytę, damy tam te wszystkie nowe duperelki, nowy olej, wyczyścimy to, zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ. Początkowo, tak jak mówiłem, nie skasuję adaptacji, żeby to się, mam nadzieję, samoistnie bardziej doregulowało, bo jeżeli bym skasował adaptację na tym koszu E, gdzie jest tam max i ona by się nagle wyzerowała i ona by się nagle ustawiła na 0, to nie wiem, czy skrzynia nie będzie w szoku i nagle jakiś błąd nie wyskoczy, bo to jednak jest zbyt duży zakres taki ustawień. Jeżeli na maksie już coś się dzieje, a na minimum nagle wskoczy, to może być taki problem, że błąd nam wyskoczy i nie będę w stanie, nawet nie będę miał kiedy jechać tym autem, żeby te adaptacje z powrotem do tego maksa urosły. No tego się obawiam, więc no co, nie ma co tu w sumie za bardzo ględzić. Autko zaraz sobie podnoszę, ustawiam po swojemu i ściągam miskę, mechatronikę. Pokażę Wam, w jakim stanie był olej, w jakim stanie był ten miskofiltr. Ten wkładzik od filtra też postaram się Wam wyciąć, tak jak w poprzedniej skrzyni. I pokażę Wam jeszcze ułożenie tam tych wszystkich kuleczek w tej mechatronice. Podejrzewam, że to będzie tak samo jak w 6hp19, ale tak z ciekawości Wam to nagram, może komuś coś się przyda. Moment dokręcania śrub to Wam może powiem na koniec, także też gdzieś to tam się przewinie, więc to ja zaczynam i nie marnuję czasu. Ok, tak wygląda płyta separacyjna. Widzimy, że już tutaj ta taka ala uszczelka jest taka dosyć mocno, jak nie wiem, jakby spłaszczona w niektórych miejscach, w niektórych nie, więc na przykład o, tu widzimy, że już jakby się troszkę rozszczelniało. Może to też w momencie tego otwierania, ale no ciężko to stwierdzić, także jest tu jakaś nadzieja, że to może być problem u mnie z tą płytą separacyjną. Tu jest strona górna od tej podstawy jakby, a tu jest druga strona. O, tu w ogóle nie ma ścieżki. No miejmy nadzieję, że już po prostu przepuszczało i gubiło to ciśnienie tam, gdzie nie powinno, także no nie jest tutaj tu jakoś pewne, ale jest nadzieja. Tu w sumie w tej płycie nie ma nic ciekawego, jedynie ten numer to jest A52 od dołu, B52 od góry przychodzi.
Tu jest ta podstawa, gdzie są te wszystkie te jakby akumulatorki ciśnienia, dwie sprężynki, tu i tu. Jedno sitko, drugie sitko, tu i kulki, tak sobie tylko tyle, o ile polecimy, bo nie będę ich wyciągać. 1, 2, może troszkę dalej, o. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Tu chyba siedzi siódma w tym dołku. I chyba to jest wszystko. Tak mi się wydaje. Ja tu mówię, tego nie będę czyścić, bo się no pewnie by trzeba, ale ja tego nie będę robić, bo ja według mnie tutaj są sitka, gdzie już tu myślałem, że mi się wypadł solenoid, gdzie już ten olej jest przefiltrowany, więc tutaj nic się nie powinno dziać. Sobie tylko te sitka przedmucham to i to i w sumie tylko wymieniam akumulatorki, płyta i składam. Jeszcze sobie wyjmę te solenoidy, przedmucham ich siteczka i też składam. I to tyle. Potem Wam pokażę jeszcze, jak sprawa z olejem wyszła. Ok, teraz sobie już to skręciłem. Wyciągam solenoidy i patrzcie na siteczka, są zawalone. Czy to będzie widać? O, widzimy, są zawalone tymi ścieżkami z płyty separacyjnej, więc warto jest tutaj zajrzeć. I kolejna nadzieja, że to może być problem tego mojego objawu. Także ja to teraz sobie przedmucham powietrzem, no bo nie mam myjki jakiejś tam ultradźwiękowej i to w sumie tyle, co mogę zrobić. To sobie możemy tam zajrzeć, czy nie ma tam jakiegoś syfu w środku. Jedna drobinka jest. No i tak sobie poczyszczę i zaraz to będę montować. Ale coś tam wam jeszcze przy okazji nagram. Ok, tu mam termickofiltr. Widać troszkę takie były jaśniejsze miejsca od pyłków tych tam, z tych tarczek. Tutaj magnesiki są w miarę ładne, czyste. I też spuszczając olej mam takie sitko w lejku i tam żadnych opiłków nie było. Tutaj w sumie też raczej nic się nie trafiało, więc już tego nie będę rozcinać, bo znowu mnie noc zastała. Pokażę Wam te akumulatorki ciśnienia, bo były wszystkie zjechane. I to tak totalnie. Jeden to w ogóle, jeden to w ogóle, w sumie nawet dwa mają takie jakieś, o, takie dwie jakieś antenki, no bo tam takie dziurki są i ja się ta guma tam wciskała. O, nawet trzy są takie z antenkami.
Także wszystkie no już były zjechane. Znaczy się to tam aż tak bardzo nie robi, tak mi się wydaje, bo to i tak zamykało tam ciśnienie. Ale może jakoś na płynność samej zmiany biegów to będzie wpływać. I co tam jeszcze ciekawego? Olej jak zlewałem, to przy spuszczaniu samej miski to zeszło 4 litry. Potem mechatronika to były kolejne 2. Także łącznie 6 litrów mi zeszło i tyle też wlałem. I co? Następnie wlewałem olej najpierw na wyłączonym silniku. Weszło chyba 4, później włączyłem silnik na chwilę, przemieliłem skrzynią tą w każdej pozycji, to wszedł, chyba tam jeszcze dolałem około pół litra i dopiero jak już tam autko sobie się skrzynia osiągnęła 30 stopni, to wtedy na włączonym silniku dolałem całą resztę, czyli tam jakieś 1,5 litra. Weszło łącznie, no, łącznie weszło tyle, ile zlałem, czyli około 6 litrów. I teraz będę jeździć. Prawdopodobnie gdzieś za miesiąc sobie zerknę tę adaptację, czy coś się tam ułożyło i potem podejmę kolejne kroki. Albo je skasuję, albo tak będę jeździć, jeżeli nie będzie już jakichś większych problemów. Póki co to nie było tak bardzo jakoś, nie wiem, odczuwalne nawet, może tam minimalnie, ale to na pewno nie był taki problem, że to było w jakiś sposób uciążliwe, więc póki co mam nadzieję, że zdążyłem zadziałać zapobiegawczo przed całkowitym uszkodzeniem tej skrzyni. I co tu ciekawego jeszcze Wam powiem? A może na koniec, no za około miesiąc tam dogram te adaptacje, jak się pozmieniały, tak z ciekawości dla Was. To co? Widzimy się na takim małym podsumowaniu za około miesiąc. Dobra, pora sprawdzić adaptację po około tam, nie wiem, zrobiłem około 800 km, tu jest 500 i tam było jeszcze około 300-400 prędzej, także około 800. I co my tu widzimy? Widzimy teraz takie adaptacje. Dalej na sprzęgle E jest dosyć dużo, więc wręcz już się do tej wartości maksymalnej zbliża, więc tak średnio to pomogło pod tym względem. Tutaj nie wiem, czy było też na tym koszu B, na tym, czy to było na tym sprzęgle B też tyle, 23 milisekundy, gdzie na tych innych jest 0. No ale to tam na razie nieistotne. Istotne jest to, że objaw, który był, czyli takie lekkie jakieś szarpanie, takie drgawki przy delikatnym przyspieszaniu, one faktycznie zniknęły. To mi naprawdę pomogło w tym, że już no nie ma tych takich drgawek, już przyspiesza. Kolejny objaw, czyli takie lekkie falowanie obrotów przy jednostajnej jeździe, takie 80, 90, 100 bez dodawania gazu. Widziałem, że wskazówka obrotomierza sobie faluje.
Tam gdzieś w zakresie 200-300 może, no może nie, no tak około, no nie wiem, 100-200 może obrotów. Takie delikatne falowanie tej wskazówki. Było to i to nadal jest, tyle tylko, że nie ma żadnego takiego odczucia, że na przykład tam auto raz zwalnia, raz przyspiesza, raz zwalnia i przyspiesza, więc to zostało, a i to w sumie tam jakoś mi to nie przeszkadza. Tyle tylko, że nieraz jak się podczas drogi spojrzy na ten obrotomierz, to widać. A póki tego nie czuć, to nic z tym nie będę robić. I co, no tak te adaptacje wyglądają. Na pewno zauważyłem to, że na trybie sport ta skrzynia te biegi zmienia jakoś tak bardziej agresywnie, jest takie wręcz kopnięcie. Zwłaszcza na tych pierwszych biegach typu z jedynki na dwójki, to aż tak normalnie jakby ktoś kopnął cię w plecy. Prędzej tego nie było. I też zmniejszyło się, i to zauważalnie, takie jakby przyciąganie skrzyni na wysokich obrotach w momencie zmiany biegów. Prędzej było tak, że on dochodził tam, no nie wiem, do ilu tu jest, przy ilu tu jest zmiana biegu, ale gdzieś tam, no powiedzmy przy 4,5 tysiącach. I on wtedy ten bieg przełączał jakby na takim półsprzęgle, że było czuć moment, w którym ten bieg przestawał łapać, tak jakbyś wciskał sprzęgło. Wtedy było czuć, że auto przestaje ciągnąć pełną mocą i po prostu wchodzi kolejny bieg. A teraz ten efekt jest tak jakby zniwelowany, no niemal myślę, że do zera, że on ten bieg po prostu przepina, nie ma takiego uślizgu jak na lekkim sprzęgle, tylko po prostu ten bieg wbija i to dalej sobie jedzie. Także to też sporo pomogło. No mówię, tutaj jedynie ta wartość tego sprzęgła E została dosyć duża, no nie wiem, zobaczymy. Myślę, że no po prostu skrzynia swoje ma. Powiem Wam, że miska była z 2020 roku, więc ten olej nie był też stary, był dosyć świeży. Było widać, że jego barwa jest taka jeszcze ok. Nie, na pewno nie był jakiś mocno ciemny. No przy takim przebiegu, jaki tu jest, czyli tam na pewno 400, a pewnie i więcej. No skrzynia i tak bardzo ładnie działa. Nie mam już teraz jej nic do wytknięcia. Mówię, po tej regeneracji mechatroniki jest o wiele lepiej. Co tu jeszcze Wam powiedzieć mogę ciekawego? Tutaj w sumie nic więcej nie możemy chyba sprawdzić. Parametry robocze skrzyni. Tu mamy coś ciekawego? Pewnie nie. Napięcie akumulatora. O, tak przy okazji. 11,8 to chyba troszkę mało, co?
Chyba pora będzie wymienić na jakiegoś AGM-a, bo te zwykłe to jest jeden wielki shit w tych samochodach. No, temperatura oleju w skrzyni jak ma na chłodnym silniku 37 stopni. A olej silnikowy 47. Ciekawe. <laughs> Minus 48 Nm. No dobra, jeszcze tak z ciekawszych rzeczy powiem wam, że nie wymieniłem tej tulei, gdzie wchodzi ta wtyczka do skrzyni biegów, z tego powodu, że żeby tą tuleję wyjąć, trzeba opuścić skrzynię biegów, a ja akurat nie miałem już czasu na to, że nie zdążyłbym tego zrobić, więc to zostawiłem. Na szczęście mi tam żaden olej nie ciekł i teraz też nie cieknie, więc jest ok wszystko. Ale żeby ją wyjąć, mówię, trzeba opuścić lekko tył skrzyni. Nie wiem, czy nie trzeba wtedy rozpinać wału. Podejrzewam, że chyba nie, ale nie wiem, bo nie zrobiłem tego i nie jestem w stanie wam powiedzieć dokładnie. No i jeszcze co do adaptacji. Ja adaptacji po skasowaniu, w sensie miałem jeździć z tymi adaptacjami starymi, tylko przypadkiem gdzieś włączyłem któryś guzik, gdzieś coś wcisnąłem przypadkiem nie taki, zamiast sobie sprawdzić, zerknąć na te adaptacje, jak się tam zmieniają po tej regeneracji, to po prostu je skasowałem i tak wyszło na to, że one się uczyły od zera i też nie robiłem żadnej specjalnej tam sekwencji tych adaptacji, nie robiłem, nie wykonywałem, po prostu jeździłem po swojemu normalnie, tam raz wolniej, raz szybciej i to się tak samo układało, więc raczej to tam nie ma większego wpływu. Myślę, że i tak te adaptacje by się nic nie zmieniły, gdybym to jakoś tam specjalnie jeździł. Pewnie i tak by doszły do tych samych wartości i tak. No mówię, póki nie ma wielkich objawów, to temat zostawiam na razie na boku. Skrzynia ładnie biegi zmienia, teraz jest dla mnie spoko, więc tak to zostawię. Na razie obserwuję sytuację i zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli coś się będzie działo, no to wtedy już pewnie będzie remont skrzyni wymagany, a tak póki co jest ok. Tego misko filtra nie rozcinałem, bo na magnesikach widziałem, że było pusto, no bo był nowy filtr, więc tam nic większego nie powinno być. I w sumie tyle. Także jeżeli Wam pomogę coś tym filmikiem, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i co? I dzięki. Do następnego, hej.